Teraz tak, zamontujemy kartę pamięci S D sześćdziesiąt cztery gigabajty do naszej kamerki GoPro. Tak, tu mamy kartę oraz baterię i sprawdzimy, czy da się ją połączyć przez Wi-Fi z naszym telefonem. Teraz tak, aby to zrobić, no musimy tak wycią- wyciągnąć kamerkę. Oczywiście klapka musi się otworzyć. Wyciągamy kamerę. Teraz szukamy gniazda S D karty. Prawdopodobnie będzie tutaj. Nie patrzę w instrukcji obsługi, bo uważam, że rzeczy tego typu są robione intuicyjnie. No i teraz tak, po prostu trzeba ją włożyć. O, karta jest już zamontowana. Teraz musimy zamontować baterię. Bierzemy baterię, wkładamy, zabezpieczamy. O, tutaj jednak ten się włącza. Tak się wyłącza. Tak się włącza. Kamerka jest gotowa do działania. Teraz zobaczmy, co ona tutaj ma. Szukamy Wi-Fi po prostu. Wi-Fi R C GoPro App. Prawdopodobnie musimy wybrać to, żeby połączyć się z naszym telefonem. I teraz muszę znaleźć swój telefon. O, jest tutaj.
I teraz tak. <clears throat> Najpierw wchodzimy w ustawienia Wi-Fi. Musimy włączyć Wi-Fi i podłączyć się do e, Wi-Fi kamerki. Jak widzicie, tutaj e, ja już wpisałem hasło. Pierwsze hasło to jest GoPro Hero. W instrukcji to możecie znaleźć, więc nie ma żadnego problemu. Po podłączeniu włączamy aplikację. Aplikacja łączy się z kamerką. I teraz e, możemy tutaj już sobie wybierać. Pierwsze, co musimy zrobić, to nadać tej kamerce unikalną nazwę, którą będziemy my rozpoznawać, i hasło. Czyli ja sobie wpiszę tutaj FreezerSIG. Tak. No i hasło to nie będę Wam pokazywał. Wpiszę sobie tu G. Teraz tak, będziemy widzieć tą kamerkę jako FreezerSIG z hasłem, które tutaj podaliśmy. Teraz pewnie na nowo musimy wejść do... O, widzicie, i teraz pokazana jest po prostu sieć tylko FreezerSIG i musimy tutaj wprowadzić to hasło, które wprowadziliśmy wcześniej. Czyli ja wprowadzę sobie je teraz. I to nas zabezpiecza przed tym, że ktoś e, obcy może jak gdyby widzieć podgląd live view z naszej kamerki. Po podłączeniu wchodzimy do aplikacji i już mamy jak gdyby skonfigurowaną kamerkę. I tutaj jak, jak w tej aplikacji możemy, o, tutaj mamy widok z kamerki. Tutaj możemy tak dać nagraj, czyli zdalnie powiedzieć kamerce, żeby nagrywała, wyłączyć kamerowanie, jakiś podstawowy, o, pozmieniać sobie settingi na czterdzieści osiem F P S ów, bardzo mało. Przełączyć sobie w tryb nocny.
Ogólnie wszystko to, co możemy wykonać za tego, za pomocą tego guzika i tego, to możemy po prostu e, wykonać za pomocą aplikacji. To tyle. No. W przesyłaniu tam danych jest pewne opóźnienie, ale ogólnie kamerka spisuje się świetnie. Skradający się piesio. Także możemy, <clears throat> podejrzewam, wyłączyć, wyłączyć kamerkę. Ona jest w tej chwili wyłączona. Sprawdźmy, czy możemy ją włączyć. Tak, możemy też ją włączyć. Tutaj mamy, co zostało nagrane. Jakie opóźnienie jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Prawie pięć sekund opóźnienia jest w przesyłaniu przez Wi-Fi. Ale do, jeśli chodzi o skadrowanie czegoś w tej kamerce, no to jest wystarczające. Też jest to dobra opcja, bo często filmujemy siebie. Co za tym idzie. Jak filmujemy siebie, no to nie widzi, gdybyśmy mieli wizjer, który można dokupić do kamerki z tyłu, no to nie widzielibyśmy, co się dzieje po prostu patrząc sobie w twarz. Ogólnie super sprawa. Czyli tak, wyłączamy.